Jest późno i ciemno i zimno, e, też dlatego będę szeptać, ale chciałbym was z tego miejsca powitać, bo jak widzicie za mną nastrój jest przeprowadzkowy. No lato się skończyło i trzeba wyjechać na studia, tak? Ledwo mnie widać, świecą mi się tylko oczy, ale jest dwunasta godzina i o czwartej wyjeżdżamy, więc... Oj. Więc po prostu chciałem z tego miejsca zacząć, bo jak wstanę, to wiem, że nie będę w stanie nic powiedzieć. A, no i najważniejsza informacja. Jedziemy do Gdańska.
Jest absurdalnie wcześnie rano. Trzecia czterdzieści cztery. Jeszcze ciemno na zewnątrz i trzeba jechać.
Muszę się przyznać, że minęły już dwa tygodnie, jak to nagrywam od przeprowadzki, ale dzień za dniem próbuję uporządkować sobie bardziej życie tutaj i studia. Już miałem jeden weekendowy wyjazd i przede wszystkim próbuję osadzić się w tej nowej przestrzeni, w której się znalazłem, a to naprawdę, uwierzcie mi, zajmuje dużo czasu. Także celem tego nagrania jest taki luźniejszy format, ale luźniejszy wcale nie oznacza bez celu, ponieważ mam przygotowany jeden segment zrobienia czegoś, który sam w tym momencie nie wiem, czy wyjdzie, ale to się przekonamy wy zaraz, ja za jakiś czas. Jednak na razie oprowadzę was po przestrzeni. Za tymi drzwiami znajduje się mój pokój, tak więc zapraszam. Czy wy wiecie, że on jest plastikowy? A obok tej wannabe roślinki jest drukarka trzy D. I to będzie gładkie przejście do właśnie tego segmentu, o którym wam wspominałem. Dlaczego gładkie? Ponieważ właśnie jest związane z drukiem trzy D i z odpakowaniem nowego pokoju i stworzeniem pewnej dekoracji, która chciałbym, żeby zawisła na jednej ze ścian. A mianowicie będziemy robić L E D. I co to w ogóle jest? Czemu tysiąc osiemset oświecenie? Ten, kto mnie zna, wie, że jestem wielkim fanem Taco Hemingwaya. A tysiąc osiemset oświecenie to jest nazwa oraz logo ostatniego albumu, który wydał. Jestem nawet na tę okazję przygotowany. Właśnie to jest koszulka z jego merchu i z tyłu też jest znak, który swoją drogą mam wytatuowany. Ale nie jestem żadnym psychofanem, okej? Tak, ale stwierdziłem, że to będzie fajna dekoracja plus odkopanie starego projektu, który wydrukowałem w listopadzie tamtego roku. Poza tym też nigdy nie lutowałem, także dzisiaj się tego nauczę.
Dzień dobry. Mamy zupełnie inny dzień, a mi tak ciężko się do tego zabrać, ale dzisiaj powiedziałem sobie i postanowiłem, że to jest ten dzień, w którym to kończę. I to będzie dobry dzień i już wam wszystko tłumaczę. Myśląc o tym, jak ta moja praca może wyglądać, podzieliłem ją na trzy etapy. A więc pierwszy nazwałem rozplanowanie dziur, jakże kreatywnie. I jak się możecie spodziewać, będzie on polegał na rozplanowaniu dziur. A one są potrzebne po to, aby rozprowadzić kable przez nie, tak aby wszystko działało na jednym zasilaczu. I ten etap jest właściwie za mną, bo jak wcześniej wam pokazywałem ten wydruk, to miał on na sobie takie czarne kropeczki i to właśnie są wyznaczone miejsca, w którym będę robić te dziury. No i nie zajęło mi to długo. Tak samo jak mam nadzieję, że nie zajmie mi długo etap drugi, który nazywa się wypalenie dziur. I będzie on polegał, słuchajcie, wiecie na czym? Na wypalaniu dziur. Może ciekawym jest to, jak będę to robić, ponieważ zrobię to za pomocą zapalniczki i drutu. Ze względu też na to, że materiał, z którego wykonany jest ten drut, to P L A, który jest bardzo podatny na temperatury. Tak więc rozgrzany drut na pewno przez niego przejdzie, co, co też wcześniej testowałem. Na ten moment koniec gadania. Czas się zabrać do pracy. No to tyle było. Tyle było z projektu.
Zrobimy to w grudniu. No trudno, no. No nie trudno, ma to działać mi.
No mi też miało działać i co?
Cokolwiek ci pożyczam, to dziwnym trafem zawsze się psuje. <laughs> Zawsze.
Ej, to nie jest prawda.
Nie mam pomysłu.
<laughs> Podsumowanie.
No, pa, pa.
Hej. Ostatnim trzecim etapem miało być lutowanie. I wiecie, to była taka rzecz, której się naprawdę chciałem nauczyć i tak czułem, że mam to pod kontrolą, że ten sprzęt działa, w sensie byłem przekonany, że działa, bo właśnie na koniec dnia okazało się, że wcale tak nie jest i że lutownica się nie włącza. Specjalnie wzięta tu do Gdańska z myślą o tym projekcie, pożyczona od siostry. I to, co było widać przed chwilą, to właśnie nasza wspólna rozmowa o tym. Tak jak sobie wcześniej myślałem o tym ledzie, że wiecie, że to będzie takie fajne, że zaraz tutaj wstanę i ten led się za mną zapali. O, tak teraz jestem trochę zmęczony już tym. Co więcej, przede wszystkim nie chcę odraczać publikacji tego filmu właśnie ze względu na to, że coś mi nie wyszło. Właśnie o to w tym chodzi. Od początku założyłem sobie, że to będzie taka bardziej vlogowa forma, a vlog to jest taka relacja rzeczywistości.
A po prostu rzeczy czasem się nie udają i to jest jakby okej. Mi zależy tylko na tym, żeby tworzyć nowe treści, żeby to się dobrze oglądało i żebym ja też czuł jakąś taką poprawę w sobie. Mam teraz takie i czuję to i to jest normalne, bo to jest dopiero początek, takie werbalne spięcie w sobie, że wiecie, potrzebuję nabyć trochę takiego luzu, no i im więcej będę tworzyć, tym lepiej po prostu mi się będzie też to nagrywać. A to, żebym teraz się skupił na tym jednym konkretnym projekcie i tak zablokował się i nie publikował niczego, zanim to skończę i nie robił tego następnego kroku, to by w ogóle to było całkowite przewartościowanie. No i co myślimy o mieszkaniu? Uważam, że spoko chyba, nie? Nie no, ale powiem wam, że jestem turbo, turbo, turbo wdzięczny, że mam taką przestrzeń swoją do rozwijania się, do studiowania, do wyrażania się twórczo i jest to wspaniałe. Jak widać, również czasem wychodzę z mieszkania, ale tam czuję też, że po prostu chcę się być, bo jest dużo słońca i jest super oświetlone tak, jak chciałem, żeby było, bo <laughs> mogę sobie wyświetlać taniec z gwiazdami rzutnikiem na wielkiej białej ścianie, która tam jest. No i wiadomo, że to jest tylko wynajem, ale myślę, że trzeba cieszyć się po prostu z aktualnego stanu rzeczy. No i sama kwestia przeprowadzki. Gdańsk jest piękny, no i też czuję, że mało czasu minęło na to, żebym mógł coś więcej powiedzieć, ale podczas tych trzech tygodni, jak tu jestem, naprawdę się już trochę wydarzyło, poznałem trochę ludzi na studia, no i po prostu zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Jestem całkiem podekscytowany tym. No a poza tym, kurde, człowieku, morze? Można sobie tak po prostu wyjść nad morze? No, uważam, że jest to cudowne, bo kocham morze i kto by w ogóle pomyślał, no Adam sprzed pięciu lat na pewno nie. Tak, jestem po publikacji mojego pierwszego filmu, pewnie widzieliście, a jeżeli nie, to bardzo zachęcam do obejrzenia. I muszę powiedzieć, że był super odbiór i dziękuję każdej osobie, która okazała jakąkolwiek formę wsparcia, polubienie, komentarz, subskrypcję, czy osoby, które napisały do mnie prywatnie. To naprawdę wszystko super miłe i daje taki zastrzyk energii do robienia rzeczy. Także teraz z tego czasu, który nadchodzi, trzeba wycisnąć jak z gąbki i to by było na tyle. Już nie mam dzisiaj więcej projektów, które mogą mi się nie udać.